Z tej strony ja jestem Fabian, a w dzisiejszym odcineczku nagramy Arka, ale ze mną jest...
Bolesław.
Tak, i będziemy dzisiaj budować chatę i zbierać żelazo.
A i ogólnie to będziemy musieli się przenieść.
No tak, bo nie da się tego naprawić.
Próbowaliśmy. No ale te jaskinie są tak zepsute, że jak jedna osoba, znaczy ja, wchodzę do tych jaskiń, no to no. Tepa.
Jestem kit przeciążony, dlatego idę do mojego.
Chcielibyśmy to oczywiście naprawić, ale nie mamy jak.
No więc trzeba się jednak przeprowadzić.
Niestety.
Dobra. Uwaga. Mój trochę jeszcze zmieści i pełen.
Mój ma bardzo dużo wagi, bo mu dawałem.
Okej. To teraz twojemu trochę będę musiał dawać. O dobra, już jestem przeciążony, nie?
No ile mój ma tego?
Oj, i co?
Dobra, już mu nie dawaj. Albo dobra, daj i już koniec.
Aha, czekam. Mam chyba jeszcze. Mam. Mam? Jeszcze coś? Nie. Idę na swojego. I gdzieś się przeprowadzamy.
No to może leć.
Dobra, jednak chodź tu, bo mój jest przeciążony. Także nie może lecieć.
Nie ruszaj się. Jezu, bo ty nie myślisz, patrz na to.
Aha, mięso.
Oni to i tak w sekundę nazbierają.
Bruk, o dobra.
A teraz?
No, lepiej. Znaczy stuprocentowo lepiej, nie? Jak ja zapierdzielam, bo tyle mam szybkość.
Idą.
Lecę.
Ale one są bardzo zwinne, te nietoperze.
No.
Spokojnie, ja dolecę i się tepnę. <laughs> To jest taki plus jeden tego.
Dobra, już jestem tutaj, nie? O dobra, jednak już mnie tepło, <laughs> za późno. O dobra, już mnie wyleciałeś, no. Jest mi bardzo zimno, dlatego na chwilę wlecę znowu do jaskini. Dobra, nie mogę znowu wlecieć do jaskini.
To jest. Ja muszę wleźć do jaskini.
No dziękuję bardzo. Dobra, ja bym zrobił jakąś zbroję. Albo ja w ogóle założę zbroję.
Dobra, ja bym musiał iść pić.
To czekaj, tylko sobie uzbroję się. Żeby było mi jakoś ciepło. I to jest mój jedyny mój armor, nie? Co? Jak ty to zrobiłeś, niewidzialność?
Trzymaj prawy.
Prawy?
Jak będzie na 100%, to pójść.
Nie wziąłem. Dobra, trochę tam uzbrojony jestem.
Ja muszę iść piciu.
O, picie jest. O, ciepło mi. Kurde.
No mi też, ale muszę pić. Niestety.
Masz obronę 1000, nie? Pamiętaj.
Dobra. Ty się też napij.
Dobra. Mam dużo, ale sobie uzupełnię. Tylko bliżej wody. Dobra, napity. Jest mój.
Ja ciekaw, jak na przykład Gladhis to naprawił, co nie?
Coś mnie atakuje!
To ja.
No nie strasz.
Ej, mnie to ciekawi, jak na przykład Gladhis to naprawił, bo Gladhis tego nie ma.
Dlaczego?
Tego, że jak wchodzisz do jaskini.
Aha.
Czekaj, mi się chce żreć. Muszę żreć.
A sprawdzić, czy to się nagrywa. Nagrywa.
Okej. Najważniejsze, co może być w życiu.
Widzę kilka trajków, co się biją z Raptorem, chyba Alfą.
Ale to dobrze działa to echolok, znaczy ten. Widzisz?
No.
Oświetla, gdzie są wrogowie. Dobra. To gdzie byśmy chcieli mieć?
No nie wiem, na przykład na jakiejś skale wysoko. A na pewno nie na zimie, nie? Więc ja bym zawrócił.
Dawaj za mną.
Dobra. Tam, gdzie był ten zamek, nie? To nie tam, bo tam jest kijowo.
Rzut sobie polecimy.
No.
Ten fioletowy.
No, a my jest lodowato. Ale nie, ja się nie martwię, ja mam dużo tych.
W ogóle wiesz, że to nie to umie szybować?
No wiem. Chyba nie można trzymać shiftów.
O nie, o kurwa. Pomóż mi, pomóż mi.
Dobra. Co tu jest?
Nie. Dobra, tutaj. Jakieś gły na fundament.
No to nie bije.
Nie, nie o to chodzi. Dobra, leć za mną. Widzisz ten zielony rzut?
Zielony tam daleko, tak.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. 200 metrów, nie?
A widzę.
Ja się do ciebie zbliżam, bo jestem szybszy.
To jest. A, bo ten. Tak dziwnie się to wydawało.
Gdzie ty jesteś? Czemu mi się...
Nie widzisz? Nie widzisz mojego niku?
Nie, musisz zresetować. A wziąłeś ten rzut? To weź ląduj i...
No i co?
Dobra, lecę.
Widzisz?
Teraz nigdzie nie leć, bo ty jesteś, okazało się, że ty jesteś ode mnie szybszy. To zalagowało mi trochę.
Żółwia zabiłem i dlatego.
Mhm.
Chyba. <laughs>
Już 400, 300 metrów od ciebie. 200. O, statek jakiś. Dobra. Jestem na plaży. Jest tu nie to. Znowu jestem nad wodą, nie? Nie wytrzymam. Dobra, jestem.
Dobra, go.
No. Tylko leć powoli, nie na shifcie, nie?
Czemu nie?
Mamy czas.
Zajebiście. O.
To jest jakaś półka.
Nie.
Pod nami Bronto się chyba zbije z T-Rexem. Widzę dużo alo. Gdzie jesteś? No dobra, widzę cię.
No i widzisz mojego niku?
No widzę, tylko czasami cię laguje, nie?
Pewnie za szybko lecę. <laughs>
No.
Dawaj. Nieduże shifta jak coś. Widzisz mnie cały czas?
No tylko mój ma trochę, wiesz, wagę, nie? Trochę powoli lecę.
A.
Może gdzieś tutaj.
Nie, do dupy miejsce. Bo wysoko byłoby trzeba na przykład dinozaurami wychodzić albo wchodzić.
No od czego są krajopady?
Widzisz mnie?
No widzę cię.
Jak będziesz miał krajopody, to pogadamy.
I jestem ciekawy, jak to się w ogóle robi.
No właśnie.
Wy kiedyś z panem Mietkiem zrobiliście i to chyba było ciężko to zrobić.
Czekaj, weźmie ten złoty źródło.
Uuu. O, Spino jest na dole.
Weź go zabij.
Mam go zabić?
Chyba że nie przeszkadza. Dobra. Gówno. Wyleź w górę. Gdzie jesteś?
Tutaj. Tam jest Spino.
Dobra, widzę.
Ale kij z nim.
Proszę. Ciul z nim.
To nie?
O, kryształy!
O.
O Jezus.
Zabijemy też. No to już ogólnie. Ja znowu jestem przeciążony, nie? Muszę trochę powyrzucać. Hurra. Wyrzucanie, wyrzucanie. Dobra, dużo mu się zwolniło wagi.
Bo wziąłem metal i wziąłem do mojego.
Ja no boję się, ile mój ma poziom. Dobra, nie ma poziomu.
Jest!
Jezus, ile ja mam poziomu, ja już się boję. Okej, jeden.
Jest!
To. Masz tą fajną lunetę?
Za.
To jest lepsze obsydianu przy okazji.
Bierz ją.
Ha.
Chcesz ją czy nie?
No, zrobiłeś mi? Mogę przejść.
A nie.
Pyk. Dzięki.
Wszystko widać, torpor widać.
Lecimy? Potem złoty? Aha, tam było gówno, ta? Mhm. Let's go.
Górę. Mam plan.
Jaki?
Widzisz tą taką samotną wyspę?
No.
To już nie będzie samotna wyspa.
Okej.
Wow!
Co zauważyłeś?
Zajebistą szczelinę.
Wow! Ale jak tam chcesz zobaczyć dinozaury?
Tylko że lodowato tam jest.
No właśnie, ta wyspa, ta?
Ta, widzisz tą wyspę?
Mhm.
Tylko byśmy musieli te wszystkie drzewa zniszczyć. Jest.
No dobra. Dobra, pytanie, czy to są jakieś wrogowie? Aha.
Drzewa niszcz.
Cześć.
Albo dobra, nie niszcz, bo mi się przydadzą.
Coś mi się po... Aha, zbagowało mi się coś. O, Bronto tu jest.
Ej, Dilo, to się nie bije zwierzątek. Ej, zabijamy Bronto, czy chcemy go zostawić?
Nie wiem.
Na razie zostawmy. Na razie nie przeszkadza, szczerze mówiąc.
No. Dobra, więc co ty będziesz robił?
Ja mogę zrobić takie jakby stanowisko, nie? Do pieców. Tam, gdzie będziemy najwięcej przypalać. No i to tyle, nie?
Nie ma co, po co takie coś? Po co takie coś? Nie rozumiem.
Mówię ci, będzie coś takiego.
Nie będzie.
A gdzie będziesz chciał przypalać?
No a po co jest ten?
Dom? Aha. Nie wiem, porobię coś. Porozglądam się tutaj, czy nie ma może jakiejś rudy. Tu jest plaża nawet, wow. O Jezus, mini raptory. No. Tutaj jakiś trops. Będziemy chcieli oswajać tropsa, bo tutaj jest akurat trops. Zobaczę, na którym poziomie. 60. Będziemy chcieli go oswajać?
No, chyba tak.
To go zostawię. A nie Bronto? Nie no, Bronto możemy chyba zabić, wiesz?
Chyba tak.
No. Bo on to szczerze nie wiem. Zabić go?
No uderz go.
Bo trochę uleczę ten. O, dam uwagę, dobra.
No uderz go.
Mam go walnąć, tak?
Tak.
Do wody go zwabię. Dostał. 12 tysięcy obrażeń. O, zdech na strzała?
Tak.
Okej.
To jest do dupy.
Wiem, że wszystko mam na strzała.
To trzeba ten.
Będzie to trzeba usunąć.
Kogo?
Nie kogo, tylko to, że zabijam na strzała.
Mhm.
Jezu, to.
A to dobrze czy źle, że zabij? W sumie trochę kijowo, że zabijemy wszystko na strzała.
No tak, zabiję bossa nietoperzem na strzała. Po prostu zajebiście.
No. Przynajmniej dostałem jeden poziom i trochę tam wbić do mojego.
Do pizdy. To nie ma w ogóle sensu nawet grać w tą grę, jak wszystko jest na strzała.
Dobra, co ja chciałem? To kamień wywalić. Aha, to po prostu nie widać tej lunety, ale wszystko mi pokazuje. Aha. Ciekawe. Fajne, bo jeszcze wszystko oznacza.
Nawet widać, ile to ma HP, zobacz sobie.
No. Zaraz zdechnę. Au. Aha, dobra. Po zabawy. Błagam, nietoperze, nie psujcie nam zabawy!
Spokojnie, oni nie umieją trafić.
Aha, okej.
O nie!
To.
Ja zaraz zdechnę.
Dobra. Nie żyję.
Skórę potrzebuję. Dobra.
Chodź tu. Chodź! Spokój. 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 Spokój, już. Chodź. O, wreszcie wylądował. Ja trochę głodny jestem. No to sobie trochę wypiję krwi. A nie.
Ale wiesz, że krew nie daje głodu?
No tak, ale trochę mnie uleczy, bo też mam trochę mało. Pyk, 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 pyk.
Rób coś na odcinku.
Okej, zrobię trochę dużo ognisk. Nie pytaj po co. Do przepalania jedzonka.
Ja wiem po co.
Bo ogólnie mamy trochę dużo, za dużo mięsa, więc pozbędziemy się go za pomocą ok, wiesz, mięska. Ognisko. Pyk. Mam coś do przepalania? Oczywiście, że nie. Dobra, 700 drewna do jednego ogniska.
Tylko, że nie wiem, czy na przykład...
No.
Bo jak naprawię to w opcjach, żeby nie było tak w opcjach, że zabijał nas strzała, to nie wiem, czy wtedy nie będziemy musieli zabić naszych nietoperzy.
Mhm. Nie wiem, wolę tak, żeby nie był, wiesz.
Bo wtedy nasze nietoperze możliwe, że zachowają tą funkcję, ale nie jestem tego pewien na 100%.
No, za chwilę muszę jeść.
A wiadomo, że nie chcemy, żeby było, że zabijają jeszcze.
No. Dobra, teraz trochę mięska. Mam nadzieję, że mój coś tam ma. No.
A po prostu zrobię te wszystkie ustawienia tak jak były, czyli na jeden.
No dobra. Aha, do naszych nietoperze będą bić jeden, okej.
Nie, że ja. Magic Logic. Chcemy coś oswoić w ogóle na tym odcinku? Chyba nie.
Nie. Tylko zbudować chatę i to wszystko.
Czekaj. Jest, jest to!
To jest.
Oj tak.
Co masz?
Takie jedno coś. O.
O, ja co chwilę muszę żyć, nie? A już pomału tu po dziurki nosi. No je, no to chwilę tak stynka.
Nie wiem, jak zrobić tak gówno na ryby.
Wędka? A nie, to. Aha, to co mi mówiłeś poza odcinkiem.
Szukam, szukam i się nie doszukam.
Ja to chyba zabiję żółwia, wiesz?
Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa.
O. Widzę z daleka jakieś nowe zwierzę, ale nieważne.
Mam sieć rybacką, ale to chyba nie to. Bo to jest takie inne było gówno.
Lecę moim nietoperzem zobaczyć nowe zwierzę. Dobra?
Mam to.
Hello. D.
Gdzie poleciałeś?
Zobaczyć nowe zwierzę.
Jakie nowe?
Takie dziwne trochę. Nie wiem, zawalne.
Jezu, grzybowe drewno mam zdobyć, nie wiem skąd.
Py, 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 py.
Skąd się zdobywa grzybowe drewno?
Grzybowe?
No.
XD. Nie wiem. Jak to jest trochę miejsce, to sobie tu idź do ogniska i sobie weź.
No czekaj. No piszę grzybowe drewno. Pisty. Zobaczymy, jak daleko mogę od ciebie odlecieć, okej?
Dobra. Wolę być na nietoperzu, jak to będzie się dziać. Już się nawet nie teleportuje, nie?
Jestem już bardzo daleko od ciebie, więc... I co, teleportuje się?
Mm-mm. Dobra.
Ej, gdzie mogę?
Zawracaj już.
Nie, bo ja szukam grzybowego drewna. Nie wiem nawet, jak to wygląda, ale szukam. Może w jaskiniach?
Nie! Do jaskini nie ma mowy. Mm-mm.
Oj tak, Beniu.
Wiele wszystkim.
No. Mamy przypał.
Czemu?
Bo nie mamy tego drewna.
A po co nam?
Żeby zrobić... No dobra. Nie ma sensu.
I so speed, man. Ty tam zabijasz.
Nic.
To czemu 5000 HP zadałeś? Nie, nie oszukasz.
Mini dino, znaczy mini raptory, bo mnie w przyszłości denerwowały. No. Jeszcze trochę, trochę mięska. Weź sobie trochę mięsa.
Dobrze. Skórę potrzebuję, a nie mięso.
Nie, jak będziesz głodny, to nie ma sprawy. Dobra, expić ja nie muszę, ja dostałem poziom.
No, 101.
95. Ja nawet nic nie odblokowywałem, nie? Łapiesz to?
No, coś ja robię.
No właśnie. I teraz mnie czeka przygoda odblokowywania. Lupy już nie potrzebujemy. Ten karabin to lepiej usypia. Tłumik.
Jezus Maria, potrzebuję jagódki, żeby zrobić pierdzielone strzały.
Metalowa zbroja, tak, tak.
Co, koniec?
No tak. W następnym odcinku co wy...
Grę?
Tak, na odcinku to powiem, co w następnym odcinku będziemy chcieli zrobić.
Nie wiem.
Ja się zajmę na pewno.
Chyba oswajać Shadowmaina.
No, w sumie racja.
To co, go?
Tylko już sobie jakieś ciekawe rzeczy odblokuję. Siodło na świnie nie chcę. Jakiś fajny łuk to sobie odblokuję, bo pewnie potężny. No lepszy niż ten.
Shadow Reina. Ej, mam grzyba, ale nie mam grzybowego drewna. Mam grzyby, ale nie mam drewna.
Okej, możemy zakończyć odcinek. No tak, widzowie, musieliśmy się przenieść. Mamy, no to nie zauważysz tamtego odcinka. Więc tak, budowa chaty no nie za bardzo, ale zawsze coś, nie? Bolo w następnym odcineczku będzie tutaj naprawiał.
Naprawiał.
Znaczy dokończał chatę, a ja w tym czasie będę robił uzbrojenie tam na różne zwierzęta. Znaczy na te Shadowmane. Nie no, będzie. Jedno już mi się wszystko pierdzieli. Będziemy oswajać Shadowmane w następnym odcinku, widzowie, i tyle.
No, widzimy się w następnym odcineczku. Nie zapomnijcie nas subskrybować, lajkować i polecać innym. A ja z wami się żegnam. Pan Bolo.
Też.
To powiem wam tyle. Pa, pa!